Mamy szczególną dzisiaj okoliczność, urodziny wyjątkowe, urodziny, które są w dużych urodzinach naszego miasta. Kto jeszcze nie wie, to powiem kolejny raz. Bardzo, bardzo powinniście być wszyscy dumni z tego wydarzenia. Gratuluję serdecznie organizatorom, że upowszechniacie taką radość, to święto młodych było nam bardzo, bardzo potrzebne. Dzisiaj mamy wydarzenie na skalę kraju, wyjątkowe, które niesie tyle wartości. Także zawsze będę sprzymierzeńcem, zawsze będę wam pomagał, abyście krzewili te idee, które ten projekt nosi. Kapitalnie nazwany, kapitalnie wymyślony, z masą pozytywnej energii. Chciałbym zostawić pamiątkę dla organizatorów, wolontariuszy, która będzie upamiętniała to nasze dzisiejsze spotkanie.